Mówimy o szacunku dla opozycji, a dla mnie wyrazem szacunku jest informowanie opozycji i udzielanie jej pełnych informacji. Skoro nie udziela się informacji różnych od faktów, no to w moim przekonaniu jest to nieco brak szacunku dla mnie, a że jestem reprezentantem opozycji, odbieram to jako brak szacunku dla opozycji. I trudno budować w związku z tym klimat zaufania. A tak tu do moich kolegów z lewej strony, z prawej strony, bo to przecież prawica, absolutnie mówiąc i wypowiadając się w sposób taki, jak powiedziałem, zorganizowane wojsko, to w żaden sposób to nie ma brzmieć pejoratywnie, to nie jest epitet. Zorganizowane wojsko to znaczy, że ma pan pełnych zaufania ludzi, którymi może pan dysponować i w trudnych sytuacjach może pan na nich liczyć i oczekiwać od nich wsparcia. I to jest raczej komplement, a nic negatywnego. To jeżeli państwo uważacie, że to jest coś negatywnego, to pewnie jest to efekt rządów pana Macierewicza w wojsku, które traci na znaczenie.
Daj spokój z polityką.
No to, bo ja nie wiem dlaczego odebrane to było jako jakieś pejoratywne stwierdzenie. Dzisiaj wojsko zaczyna być faktycznie traktowane tak, jak pan mówi, bo jak się trzyma parasolkę nad kimś, to chyba nie przystoi to wojsku. Ale to takie na marginesie polityczne zostawmy. Jeszcze raz, panie prezydencie, mówię tylko o szacunku dla opozycji, a więc szacunku, który nakazuje przekazywanie pełnych informacji. A co do zarządzania dyscypliny, to koleżanka Magda Daniel jest dwa lata radną, a ja 14 i mieliśmy okazję dyscyplinować się wielokrotnie i byłem przywoływany przez pana prezydenta do porządku wielokrotnie i przypominano mi, czy ty jesteś w koalicji, czy w opozycji wielokrotnie. Darujmy sobie wspominki, bo to przecież nie o to chodzi.
No, panie radny, ja może tutaj nie wskazana, nie dajmy się jakoś puścić w polemikę, ale panie radny, no, wynik wyborów w pewnym sensie nas jakby tutaj poróżnił, bo byliśmy razem i ja dalej nawołuję do tego, żebyśmy byli jedną koalicją, bo ja przede wszystkim to protestuję przeciwko temu określeniu, że to wojsko czy coś takiego.
Dziękuję bardzo. Tak, oczywiście.
Radni są wybrani w sposób demokratyczny, a ja przede wszystkim realizuję uchwały Rady Miasta. Proszę na to zwrócić uwagę i ja nie mam prawa i nie robię tego, żeby radnych dyscyplinować. Ja mogę radnych przekonywać do znudzenia, ale nigdy nie dyscyplinowałem. A jeśli pan radny to odbierał, że ja dyscyplinowałem, to chcę tutaj postawić pytanie, czy można takiego człowieka jak Dobijański zdyscyplinować?
Spyta pan mojej żony, da się.
Myślę, że pan prezydent Głowacki ma coś do powiedzenia w tej sprawie.
Bardzo proszę, panie prezydencie.
No ja czuję się troszkę tak niekomfortowo, bo nie mam pełnej informacji, ale pan, myślę, że ten moment wymaga pewnego wyjaśnienia, bo pan radny zwrócił uwagę, że dziś wiemy, że trzy spółki zapłaciły dywidendę. Ja pamiętam, że sesja była tak około połowy grudnia.